Jestem spawaczem już piętnaście lat. Nazywam się Sebastian Stefański, pracuję w firmie Marewa w Czeskiej Republice, w mieście Chabarcice, to miasto, które graniczy z Zawidowem.
Firma se zajímá, zaobývá výrobou nerezových produktů, hlavně pro potravinářský průmysl. Vyrábíme na zakázku zásobníky, dopravu mouky, vážení mouky a jiných surovin. Na trhu jsme prakticky deset let, patnáct let tady v tom oboru.
Jest ta spawarka bardzo dobra, bardzo fajnie się to spawa, przetopy są bardzo dobre. Panel sterowania jest zrozumiały i prosty. Moim zdaniem nawet dziecko by to potrafiło obsługiwać. Ma dużo możliwości, z drutem, bez drutu, przetopy. Ja mogę laserem czyścić sobie to wszystko. To, co kiedyś robiliśmy ręcznie, teraz maszynowo będziemy robić. Spawy są idealne i z drutem, i bez drutu. No, tylko chwalić.
První, první zkoušky na laserovém sváření vyšly velice dobře, materiál a spojiny byly krásný, pevný a strašně rychlá práce byla. To znamená, že to bude jak produktivita, produktivita práce se zvýší, tak i kvalita výrobků.
Te wagi, które wyrabiamy na warsztacie, wagi czterysta, czyli czterysta kilo, tu wchodzi mąki, piaskujemy je, konserwujemy i one idą właśnie na piekarnię.
Zkouš, koukali jsme na internetu na různé druhy a moderní svařování a na Facebooku jsme se dozvěděli o firmě Smart Laser, Laser a po kontaktu s profíkama z jejich firmy jsme koupili svářeč.
Tu, jak Państwo widzą, są spoiny, które spawam. Tigiem, jak spawam, to plech mi się wygina, czyli blacha mi falę Dunaju robi. Tutaj, jak będę spawał tą nową spawarką, będę miał bardzo równo wszystkie ściany, nie będzie mi przepalać, nie będę miał dziur.
Po kontaktu firmy Smart Laser přijeli dva profesionálové z jejich firmy i se svářečkou. Kompletně nás proškolili, ukázali nám veškeré výhody sváření a můžu říct, že opravdu moderní sváření je na daleko úplně jiný úrovni, jak starý typy sváření.
Różnica między starym spawaniem, jak to tak określę, a nowym spawaniem, czyli tigiem, jest taka, że stare spawanie strasznie materiał nagrzewa, a stal nierdzewna ma to w sobie, że jak się nagrzeje materiał, to się wygina. Nowe spawanie ma ten plus, że materiał nie wygina, materiał mamy prościutki i to jest ogromna zaleta spawania tego nowego, jest ogromną zaletą. Będę spawał cały czas te wagi i myślę, że będzie wszystko pięknie.